Witajcie na kanale Pi razy Książki. Jak po tytule widzicie, dzisiaj będzie unboxing i to będzie unboxing kilkunastu, kilkudziesięciu, sama dokładnie nie wiem ilu książek, których będę potrzebowała do filmików, które wymyśliłam. Nie wiem, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Trzymajcie kciuki. Ale w tym roku będą obchodzone 250. urodziny Jane Austen. Biorę udział, które zorganizowały dziewczyny Czytamy Austen i czytając Rozważną i Romantyczną chyba przepadłam. Przepadłam tak, że wymyśliłam, że coś zrobię więcej z tej okazji. Jak to wyjdzie? Nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. W jakim czasie? Nie mam pojęcia. Podejrzewam, że filmiki będą kręcone do końca roku albo i dłużej. Zobaczy się, ale dzisiaj unboxing. Dzisiaj unboxing, pierwszy filmik, który będzie kręcił się wokół Jane Austen. Mam trzy ogromne paczuchy. No i zaczynamy odpakowywanie. O! Zacznę od takiej paczuchy. I już myślałam, że nie wzięłam nożyczek. Wydaje mi się, że to będzie paczucha wyjątkowa, nazwijmy to tak. Najpierw sprawdzę, czy to ta paczucha, o której myślę, a później Wam wszystko opowiem. Dobra, to ta paczucha, o której myślałam. I zanim otworzę i Wam pokażę, co tutaj jest, to jest paczuszka od wydawnictwa Tandem, które było tak uprzejme i postanowiło zgodzić się na współpracę w sprawie tych wszystkich filmików, które planuję. I już Wam pokazuję, co do mnie przyszło. A tak naprawdę, co do nas przyszło. Okej. Dobra. O! Dobra, pudło. Dobrze, i co my tu mamy? Zobaczcie. Zobaczcie, jakie tu mamy piękności. Ja to najpierw poukładam. Mam dwa egzemplarze, więc Domyślicie się, co to może oznaczać. Czemu dwa egzemplarze? Kai tutaj ze mną nie ma. Więc te egzemplarze będą wędrować do Was. Spoiler. Ale co my tutaj mamy? Mamy Dumę i Uprzedzenie. To jest ogólnie klasyka dla dzieci. I tutaj to jest seria Jane Austen dla młodych dam. Są tutaj różne ilustracje, duży tekst, więc będę się zapoznawała, krytykowała, opisywała, co znajduje się w tych książkach dla najmłodszych i będę sprawdzała, czy faktycznie one są dla najmłodszych, czy niekoniecznie. Tak więc mamy Dumę i Uprzedzenie, Rozważną i Romantyczną, Opactwo Northanger, Mansfield Park, Perswazję oraz Miłość i Przyjaźń, czyli tutaj akurat... Dobra, opis, nie pamiętam, o czym to było, ale to nie jest jakby powieść Jane Austen, chyba, a może to jest jakaś fragmenty. No dobra, jest Miłość i Przyjaźń. Brakuje mi Emmy, więc po prostu Emmę sobie dokupię. No i będziemy sprawdzać Jane Austen w wydawnictwie Tandem. Wydawnictwu bardzo dziękuję za współpracę. Mam nadzieję, że będzie owocna. No jak widzicie, ja się trochę ucieszę, poczytam, ale dla Was też coś się znajdzie. Dobrze, teraz przechodzimy do nieco innych książek. Na pewno dużo starszych książek. Tu mamy 4 książki, 5 książek, ale tak naprawdę tylko 3 nas interesują. Szybko mogę Wam pokazać. Mam tu Moje Ewangelie oraz Sekta Egoistów Erika Emanuela Schmitta. Ale to było tylko dlatego, żeby była darmowa przesyłka. <laughs> Tak, matematyka. Okej, ale co ja tutaj mam? Julia Barrett, Zarozumiałość, ciąg dalszy powieści Jane Austen, Duma i Uprzedzenie. Czyli to jest hipotetyczna kontynuacja Dumy i Uprzedzenia, napisana już po śmierci autorki. Emma Tennant, Niedobrana para, dalsze losy bohaterów Dumy i Uprzedzenia. Czyli kolejna kontynuacja, hipotetyczna kontynuacja Dumy i Uprzedzenie oraz ta sama autorka Eleonora i Marianna. To są akurat dalsze losy rozważnej i romantycznej. Więc, no nie wiem, możecie się domyślić, jakiego typu mam tutaj książki.
Dobra. Niektórzy są mistrzami pakowania. To jest karton z pewnego sklepu spożywczego Pieczarka Krajowa. Pozdrawiam. Okej. No dobra, mamy to. Będę wyciągała po kolei, co tutaj się znajduje. Byłam najlepszą przyjaciółką Jane Austen, sekretny pamiętnik. I tutaj powieść fabularyzowana na temat Jane Austen, ale z perspektywy jej kuzynki. Tak, z perspektywy jej kuzynki. No tak hipotetycznie, w sensie fabularyzowanie. O. Jane Austen ukradła mi chłopaka, sekretny pamiętnik. To jest druga część tej książki. To jest dylogia. Następnie mamy Córka Elizy i to jest kontynuacja powieści Jane Austen Rozważna i romantyczna. Listy wybrane Jane Austen, na tym bardzo mi zależało. Sytuacja jest taka, że to nie są jakby przetłumaczone oryginalne listy Jane Austen, ponieważ większość tych listów została spalona przez siostrę autorki, ale zobaczymy. Może się mylę, może tu są te listy, które przetrwały, ale historia jest taka, że ogólnie siostra spaliła wszystkie jej listy po jej śmierci, prawdopodobnie, żeby nie doszło do skandalu. Emma i inni to jest kontynuacja. O, kontynuacja świata Emmy. O, czyli to jest jakby pierwszy tom, to jest drugi tom, a całość to jest hipotetyczny ciąg dalszy Emmy Jane Austen. Następnie Trzecia siostra, czyli kontynuacja losów z Rozważnej i Romantycznej. Niezłomne serce to jest biografia Jane Austen. Jeśli będziecie słyszeć w tle kartofle albo samochód, to przepraszam, ale jest rano. Ja chyba poczekam, aż przyjadą. No dobra, trochę kartofle odjechały. Więc tak, Niezłomne serce, czyli biografia Jane Austen. Zakochana Emma, czyli kontynuacja powieści Emma.
Pemberley, czyli dalsze losy bohaterów Dumy i Uprzedzenia. Oraz ostatnia książka, czyli Wakacje nad morzem, historia miłosna Jane Austen. I tutaj też to jest książka fabularyzowana i to jest takie gdybanie, ponieważ Jane Austen była w jakiejś podróży, no i poznała tam jakiegoś mężczyznę. I tu jest taka hipotetyczna historia, co się tam mogło zadziać. Ok, i to jest wszystko, co mam w tym unboxingu i się pojawi w tym filmiku. Ogólnie książeczek będę miała nieco więcej, ale są to książki z różnych bibliotek wypożyczone, albo nie wiem jeszcze, co tam wymyślę, ale no, jak widzicie, mam plany, nieco, nieco spore plany, no bo tych książeczek jednak trochę tutaj jest. Jest tutaj trochę tych książeczek. No to jak mówiłam, nie są wszystkie. W sumie też nie tylko na książkach. Wokół książek będę krążyła w tych filmikach. Więc no, tak jak mówiłam, trzymajcie kciuki, żeby mi coś wyszło z tego, z tych moich planów i no i zapraszam do oglądania, bo mam dla Was książeczki, więc nie przegapcie tego. No to co? No to do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!